I ta, jak widać, jest naprawdę delikatnie uszkodzona, bo często pytacie właśnie o takie 16 tysięcy euro, ale mamy tutaj prawie nowy samochód, tak? 2024, ale tak poza tym autko wygląda ok, na całkiem ładnych felgach. Opony nie wyglądają źle. 2023 rocznik Opel Mokka, 14 tysięcy euro.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zaufaj ekspertom. Kup pewne auto z Niemiec.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Bardzo, bardzo wiele zapytań dostajemy aktualnie a propos samochodów powypadkowych. Zdecydowałem się zrobić taki odcinek ze względu na to, że ja ogólnie nie szukam dla Was samochodów powypadkowych. Specjalizujemy się w wyszukiwaniu dobrych samochodów, ale tak jak Wam zawsze mówię, chcę Wam pokazać cały przekrój tego, co możemy spotkać w Niemczech, jak wyglądają takie komisy i miejsca. To jest raz, a dwa, było za dużo też nieporozumień. Kiedyś zajmowałem się szukaniem faktycznie samochodów powypadkowych, ale jest bardzo ciężko oszacować wartość naprawy takiego samochodu i za dużo jest potem nieporozumień, bo faktycznie czasami niektórzy myślą, że coś się da naprawić za 1000 euro, a potem się okazuje, że trzeba niestety zapłacić kilka razy więcej i to się nie opłaca z transportem, ze wszystkim. Natomiast chcę Wam pokazać taki komis, taki salon, takie miejsce niedaleko mnie, gdzie przyjeżdża codziennie bardzo dużo lawet i te samochody wszystkie praktycznie idą na eksport. Nazywa się to Koric Automobile tutaj i oni sprzedają bardzo dużo, mają też drogie samochody, tańsze, bardzo dużo, dużo Volkswagenów, więc tutaj się dzisiaj przejdziemy i zobaczymy. Ja tym filmem Was ani nie zachęcam do tego, żebyście takie samochody sprowadzali, ani w żaden sposób nie mam od nich żadnego profitu, że ich pokazuję. To, czy będziecie do nich pisać, czy nie, to jest jakby wasza sprawa. Dla mnie to jest tylko i wyłącznie kolejny taki punkcik, który odhaczam, żeby wam pokazać, co i jak to wygląda na mapie Niemiec, jeżeli chodzi o zakup samochodów. Natomiast ja osobiście, powtórzę jeszcze raz, nie bawię się w samochody powypadkowe, także jeżeli byście cokolwiek chcieli, to kierujcie się od razu tutaj do tego salonu, ale ja w tym nie pomagam i nie uczestniczę. Dobra, zaczynamy. To co? Idziemy sobie tutaj od prawej strony. Zobaczcie, mamy prawdopodobnie polówkę i ta, jak widać, jest naprawdę delikatnie uszkodzona, bo często pytacie właśnie o takie i ewentualnie czegoś takiego bym się chyba nie bał kupić. Zobaczcie, tutaj jest, jeżeli to jest tylko, to zaraz zobaczymy, to jest kwestia lakiernicza. Jeszcze jest zderzak, zobaczcie sobie. No i tak poza tym autko na tą chwilę wygląda dobrze. Oryginalne felgi, opony, dębica, nawigator, manual.
Manual, ale z nawigacją, dosyć czyste autko. Zobaczmy, bo oni tutaj mają też oczywiście nie na wszystkich karteczki, ale tak, 2018 rok, polówka, 100 tysięcy przebiegu, litrówka motor, 9000 euro. No, czy to jest jakaś super cena? 2,18 polówka, no może być. Ale to już pozostawiam waszej ocenie. Zobaczcie sobie, tutaj mamy teraz Citroena, zaparowane lampy. I tutaj mamy, widać te uszkodzenia też z boku. Drzwi też. Pokażę Wam od razu. 5000 euro, Citroen 2015 rok, 115 tysięcy przebiegu, 1.2, ale nie piszę, czy benzynka, czy diesel, 81 kW. Więc tak to wygląda. Ogólnie wyglądają te auta ładnie, bo to są prawdopodobnie z jakiejś ubezpieczalni czy skądś. Chociaż ten tył porysowany. Tutaj mamy Ibizę. Zobaczmy sobie tą Ibizę. 8000 euro, 2,17. No to można powiedzieć, że prawie 90 tysięcy przebiegu, ale też litrówka. I co mamy tutaj uszkodzone? Bo ja na razie nie widzę. Tak na pierwszy rzut oka już widzę. <laughs> Tu mamy przód typowo. Zderzak, no maska wygląda ok. A lampa i elementy właśnie następne. Także widzicie, w przypadku czegoś takiego to już jest trudno oszacować. Tu jest w ogóle z przodu jakiś sensor, więc faktycznie nie jest to faktycznie takie prawdopodobnie łatwe do oszacowania, ile to będzie kosztować ta naprawa. Tutaj widzimy już te szczeliny są też inne, zobaczcie. No, kolejne Audi, zobaczcie ten przód. Widzicie? Więc tak wyglądają tutaj te place z samochodami powypadkowymi. 16 tysięcy euro, ale mamy tutaj prawie nowy samochód, tak? 2024, 49 tysięcy przebiegu. Więc mamy tutaj auto, które ma rok. 2 litry, 110 kW, czyli diesel, 16 tysięcy euro, poduszka. Tu też widzę, wystrzelone są poduszki. Tu w środku też, no ale auto wygląda świeżo. Tutaj mamy jakieś części w środku. Dlatego widzicie, mi byłoby ciężko tak naprawdę komukolwiek z Was powiedzieć, słuchajcie, to auto warto kupić. Dlatego my zajmujemy się głównie, nawet nie głównie, tylko i wyłącznie samochodami powypadkowymi. Wręcz jeżeli jest jakiś wypadek na aucie, które powiedzmy jest zgłoszone jako nie, no to chcemy to ustalić, co było, jak to jest naprawione i tak dalej. Bo zobaczcie sobie tutaj ten tył, to już nie wiadomo ile stoi, ale już rdzewieje powiedzmy tutaj te elementy. No i tutaj widać, że jest dużo więcej do naprawy niż się wydaje. Więc no, tak to wygląda. Hyundai i20. Hyundai i20. Chociaż tutaj przód też mamy, zobaczcie.
Czy jest to jakaś okazja? 4400 euro. Więc tego nie wiem, czy to jest okazja. To wy ocenicie. 2016 rocznik, 85 tysięcy, litr motor, tak? Ale na pewno by Was interesowało to BMW. Zobaczcie. Ładne. Z tyłu, przynajmniej na razie. Zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda w środku. W środku nie wygląda uszkodzony, na przód jest uszkodzony. 9000 euro. 2018 rocznik, 90 tysięcy, 1.5. Zobaczcie. Przód. No i tu jest taka sama historia. No są już tutaj jakieś drogie lampy, być może więcej elektroniki i trzeba by to faktycznie tutaj naprawić. Ale tak poza tym autko wygląda ok, na całkiem ładnych felgach. Opony nie wyglądają źle. Z 2003 roku, 2023 roku, <laughs> przepraszam. No i zobaczcie, tych samochodów tutaj jest naprawdę dużo. Także jak ja bym chciał wam teraz wszystkie pokazać, to stracilibyśmy na to dużo, dużo czasu. Ale jest ich naprawdę dużo. To miejsce jest niedaleko mnie, więc jeżeli ktoś by chciał, <coughs> tu cały czas też przyjeżdżają jakieś auta, zobaczcie. Jeżeli ktoś by chciał, to ja mogę tu wam podjechać i pomóc w zakupie takiego samochodu w postaci komunikacji, ale ja takich samochodów nie sprawdzam, nie weryfikuję. Zobaczcie, tu mamy też polówkę z 2020 roku, 57 tysięcy liter, silnik 9 tysięcy euro, tak? Golfik 7, zobaczcie te uszkodzenie. Nie wygląda źle. W zasadzie tutaj jest tylko ten jeden element, tak? Na tą chwilę, bo tu jest też jakaś ryska. Lusterko też, wiadomo. Ale nie ma ceny niestety na nim, więc nie powiem wam. Ktoś go odbierał w autosztadzie. Szkoda, bo akurat siódemkę bym wiedział, czy to będzie dobra cena, czy nie. Ale zobaczymy, może jeszcze coś tutaj znajdziemy. Idziemy dalej, zobaczcie Fordzik. Żeby nie było, że same wagi pokazuję i niemieckie samochody. To pokażę wam Forda Fiestę, 2022 rocznik. 29 tysięcy przebiegu, też litrówka. W ogóle to są prawie same litrówki, nie wiem czy widzicie, 9 tysięcy euro. Okej. Oni mają bardzo dużo tutaj naprawdę samochodów i mają duży przemiał. Tutaj dziennie jest kilkanaście lawet, tak? Więc jak ja opublikuję ten film, to ta oferta może być, wiecie, o tym już całkowicie inna. 3000 km, patrzcie, nowy samochód praktycznie, jeżeli to się zgadza, ale tak, 2023 rocznik, Opel Mokka, 14 tysięcy euro. No i przód jak nowy. Widzę, że coś z tyłu jest. Zobaczymy sobie. Zobaczcie, co jeszcze w środku go. No nówka, nie? No 4000, ile tam było? 4000 przebiegu? 3000 przebiegu, jeszcze mniej. Ale tył. Zobaczcie, tu już widać, że jest mocno dziabnięty. No i wygląda to w ten sposób, nie? Także już, no, w przypadku takiego nowego samochodu Ta naprawa może też trochę kosztować, ale wydaje mi się, że nie jest to drogo za nowy samochód. Nawet jakby to miało kosztować kilka dobrych tysięcy euro, to nie wiem, ile one kosztują nowe oczywiście. Audi A1 2.16 rocznik, 8000 euro, 90 tysięcy przebiegu, więc oni też widzę mają dosyć relatywnie faktycznie świeże samochody z małymi przebiegami. Patrzcie, jaki Leon. Lubię te Leony, podobają mi się, no ale tu już mamy tak naprawdę, tutaj jest dosyć nieciekawie. Tu już mamy też tak naprawdę trzy elementy od razu do lakierowania. Poduszki w środku nieruszone, 8000 euro z przebiegiem 114 tysięcy. Ja cały czas staram się Wam też powiedzieć, bo bardzo często się pojawiają komentarze pod moimi filmami, że te auta są drogie. Pamiętajcie, że na tych placach w Niemczech często auta są drogie. Tutaj nie ma okazji, ja to cały czas powtarzam. Ford Focus 2020, 10 tysięcy euro, 82 tysiące przebiegu, też litrówka. Co oni same litrówki biorą. Natomiast wracając do tematu drogich samochodów w Niemczech, to pamiętajcie, że większość tych, które stoją w Polsce, są czasami po prostu podejrzanie tanie. Musicie o tym wiedzieć. Bo pomyślcie, że ktoś musi teraz to auto tu kupić, poświęcić swój czas, przyjechać nim do Polski, naprawić i sprzedać. Jeżeli to auto w Polsce jest tańsze niż tutaj, często na tych placach, to to jest pierwszy znak ostrzegawczy, żeby to zweryfikować. Zobaczcie, Leon z 2022, 2020 roku, 42 tysiące przebiegu, 1.5, 10,5 tysiąca euro. Dobra cena, bym rzekł. Faktycznie tutaj ten przód jest też uszkodzony. Zobaczcie. Cyk. Dość mocno, bo tu bym powiedział, że tak naprawdę to wszystko tu, tutaj i tutaj. Cały bok. No i tutaj jeszcze góra. No tutaj jest dużo. Tutaj jest dużo naprawdę. No ale widzicie, te auta wszystkie idą na eksport. To, co wam też powiedziałem w pierwszym filmie i cały czas będę powtarzał. Niestety, ale większość, 90% samochodów sprowadzanych do Polski to są samochody właśnie w takim stanie. I w przypadku niektórych, jeżeli ktoś naprawi te samochody właściwie ze sztuką, to jest ok. Ale zobaczcie sobie te niektóre elementy. Jak ktoś to naprawi tak serio, po taniości, to kupujecie auto, które czasami po pierwsze zagraża waszemu bezpieczeństwu, a po drugie czasami właśnie dziwną okazję i ktoś jeszcze musi na tym zarobić. Pamiętajcie o tym. Czy my mamy tutaj jakiegoś Tourana? Czy to jest Golf Plus? Golf, siódemka. 8000 euro, 2,17, 103 tysiące przebiegu. Oni tu prawie wszystko mają z takim małym przebiegiem. Zobaczcie, ale tu jest też ten przód, tak? Widać mniej więcej, co jest uszkodzone. Golf siódemka. Tutaj będzie ciekawie. Jestem teraz ciekaw, bo tu mamy tak klapę wgniecioną, zderzak do lakierowania. Tutaj zobaczcie. Tutaj też mamy <laughs> prawie całą stronę. Jedne drzwi, drugie drzwi nad kole. Zobaczcie, czekajcie, bo nie wiem, czy wam to pokazałem. Ok.
W DSG za 9000 euro, no ale ma mały przebieg. One mają faktycznie poniżej 100 tysięcy wszystkie, więc 2,17, 85 tysięcy, ale też litrówka. To jest akurat dziwne, może oni mają jakieś umowy, ciężko stwierdzić. Felg dawno, dawno nikt, widzę, nie mył. I tutaj też jest jeszcze coś na tym przednim nadkolu. Lusterko też uszkodzone. Więc widzicie, tak naprawdę wszędzie jest dosyć dużo tych elementów. Ford Fiesta 2.19, 25 tysięcy przebiegu, 9000 euro, tak? Tu mamy też Golfa TSI. Zobaczymy sobie z tyłu, wygląda całkiem ok. Tu ma wgniotka na drzwiach, ale tutaj przód jest do zrobienia, tak? Zobaczcie. Ale nie ma też tutaj ceny, niestety. Nie ma też tutaj ceny. Zobaczcie, jak tutaj przytarło felgę. Jimmy. Dosyć mocno też chyba dziabnięty z tamtej strony, bo dużo części w środku leży. Tu mamy Passata. Może będzie cena, to zaraz zobaczymy. Jestem ciekaw, jak on wygląda i za ile. Jest jakaś kartka, więc zaraz sobie go zobaczymy. Też z przodu. Całkiem ładne felgi. 5000 euro. 208 tysięcy przebiegu. 2014 rocznik diesel. Są też QR kody, więc fajnie można sobie tą ofertę zerknąć. Audi A3 2.13. Zobaczcie sobie. 6000 euro. 186 tysięcy przebiegu. No więc w zasadzie mają różne marki, różne przebiegi. Więc jak sobie tak spojrzymy, to mają różne. Ta Honda wygląda już na dość leciwą. 2009, 326 tysięcy. Zobaczcie, 1600 euro, 1699. No lampy wyglądają już tutaj, te plastiki też już jakiś delikatny wypadek musiał być. Tu mamy też polówkę z 2018 roku, 8000 euro. O, na pierwszy rzut oka ten zderzak ma delikatne rysy i to widzę. Tutaj z tyłu brakuje kołpaka. Tylny zderzak też porysowany. I tutaj widzimy, że z boku jest uszkodzenie. Koło też dostało, więc no trzeba by się tutaj troszeczkę pobawić z tym samochodem i też nie wiadomo, czy one już będzie proste. Tu jest Skoda Octavia, chciałem ją zobaczyć, ale nie ma też ceny. Ten Jimny tutaj jest, widzicie? Z tej strony widać go. 6000 euro, 2010, 66 tysięcy przebiegu. Jakby ktoś budował taką zmotę offroadową, to takie auto nie jest złe, bo można faktycznie, rama tutaj jest na pewno ok, więc to resztę to można przygotować i zrobić sobie z tego zmotę.
Dobrze, przejdźmy na drugą stronę tego placu. Oni mają też dużo drogich samochodów, ale są pochowane. Możecie sobie wejść na ich Instagram i pooglądać na Instagramie. Tutaj mają troszeczkę też Volkswagenów. Zaraz sobie zobaczymy je. Też często właśnie pytacie o T-Roki. Zobaczcie, T-Roc z 2019 roku, 12 999, ma, nie jest napisane, ile ma przebiegu. Ale przypuszczam, że niedużo, bo wygląda całkiem ładnie, no ale nowy na pewno nie jest. Skoro miał wypadek i po fotelach widać, że nowy nie jest, ale w manualu. Więc tutaj, no te T-Roki są lubiane. Tu mam jeszcze T-Crossa. Z przodu też jakiś wypadek tam był, zobaczcie sobie. Ładny środek. No i tutaj się zaczyna zabawa. Tu się zaczyna zabawa. Ten przód jest tutaj uszkodzony, tak? 16 999, 2024 i też nie widać przebiegu. No ale jakiś na pewno raczej ma. Chociaż wygląda, jakby był prawie nowy. Więc tutaj ciężko powiedzieć. Ale jest naprawdę ładny. Pokażę Wam też fajnego Passata. Pokażę Wam też fajnego Passata w moim ulubionym kolorze. 2022. 101 tysięcy przebiegu, 13 999. Fajna wersja. No i ten przód, zobaczcie, też dosyć taki strzał był. Więc tutaj te trzy elementy na pewno. No i potem pytanie, co z resztą, tak? Okej, tutaj mamy Skodę Octavię 2.17 za 9000, ale 220 tysięcy przebiegu. No to już jest trochę. BMW jedyneczka, chwycona od tyłu. 118 i w benzynie. Całkiem fajny środek, kierownica w M-pakiecie. Ładna. Wirtualne zegary, 9000 euro. 2018 rok, 100 tysięcy przebiegu też, ale też nie, myślałem, z przodu też faktycznie, widzicie, coś tutaj musiało być. Tutaj tak samo, zobaczcie sobie to, widzicie? Więc z dwóch stron trzeba by się jej przyjrzeć. Tu też widać, że tutaj nie jest to tak spasowane, jak powinno być. Więc to by trzeba zerknąć. Audi A4 2014, 8000 euro. Ale 240 tysięcy przebiegu już. Zaczyna padać, niedobrze. Białe, ładne w S-Line. Tu mamy też <clears throat> Audi A5 w Quattro.
Z tyłu dość mocno uderzone. Albo i nie mocno. To zależy, jak kto na to patrzy. 9600, 2016 rocznik. O 112 tysięcy, 2 litry, 170 kW. Także to będzie raczej faktycznie wersja benzynowa, sądząc też po wydechu. Suwy. To jest chyba Q2, Q3, Q2 raczej, bo to jest małe. Zaraz sobie zerkniemy, ale nie ma kartki. Tył jest uszkodzony, już widzę. Tu mamy chyba Superba z 2019. Zobaczcie sobie tył tego Audi. Jest Superb za 13 900. O, 91 tysięcy przebiegu, 2 litry diesel. Tak wygląda ok. On jest z tej strony uderzony, tak? Z tej strony uderzony i to tak nie tylko z tej strony, tylko cała strona w zasadzie aż do tyłu. Audi A6 212, 7000 euro. Lubię te felgi. Lubię te felgi, jeżeli to są oryginalne. 266 tysięcy przebiegu, duży przebieg, 3 litry motor. 212, 7000 euro. A szósteczka to jest ta przedostatni model, bo teraz wyszedł już najnowszy, 4.0 TDI, czyli to nie jest 4.0, tylko pewnie 3 litry, tak? Albo nawet 2 litry w sumie, bo te oznaczenia już teraz są śmieszne. 2.19 rocznik, 16 tysięcy przebiegu, 166 tysięcy, przepraszam, 2.19 rocznik produkcji, 166 tysięcy przebiegu. Z 2019 roku, no i tutaj mamy też ten przód, zobaczcie. No i co, wygląda teoretycznie jakby nie było dużo, tak? Ale jak ktoś chciałby to dobrze zrobić, to na pewno by to parę tysięcy dobrych kosztowało, nie? No, mamy tutaj też Mercedesy, ale zobaczcie, jest dużo wagów, nie? Tu jest ta, w ogóle ta A6, to tutaj ma też jeszcze szkody po gradobiciu. Tego przed chwilą nawet nie widziałem. A czwóreczka, zobaczcie. Dużo teraz jest pytań o taką szyba pęknięta. Widzę 177 tysięcy przebiegu, 9600 euro, 2017 rocznik, 2 litry też diesel. Na pewno z drugiej strony coś tam nas spotka, bo ta szyba to raczej by nie był problem. Zaraz zobaczymy, już widzę z tyłu. Z tyłu coś jest. Zaraz sobie zobaczymy. To jest chyba też auto, które było też między innymi we Francji. A niestety, myślałem, że pogoda mnie dzisiaj nie zaskoczy, ale niestety mnie zaskoczyła po raz kolejny deszcz. Także tutaj faktycznie też nie wygląda to oczywiście źle, ale tylnie koło, zobaczcie, jest krzywe. No więc te tylne koło też dostało i tutaj normalnie by ktoś powiedział, o, to tylko te trzy elementy wylakierować, lampa gotowe. No ale jak się zacznie bawić z kołem, to się okaże, że to jednak jest coś poważniejszego na przykład. A może i nie. A ósemka ładna z tyłu, nie powiem. Jest to wersja też w longu.
Lejsy w środku jeszcze zostały. Zobaczcie. Skóry ładne. I tu mamy cały bok. Aż do samego końca przetarty. Także też wygląda, powiedzmy, nie jakoś tragicznie, nie? No ale nie ma kartki. Kotek tam nawet się schował pod samochód. Zobaczcie, nie, to nie jest kotek. <laughs> Myślałem, że to jest kotek. No uciekł już. Króliczek to jest 42 tysiące tutaj mamy też. To będzie coś prawie nowego, jeżeli tak dużo kosztuje. Tiguan 2025, który ma 8 tysięcy przebiegu. To to auto ma tak naprawdę tam 7 miesięcy, tak? No wygląda jak nowe. Kierownica w RC i tył uszkodzony. Ktoś założył brzydkie felgi z innym ET w ogóle prawdopodobnie. One tak za bardzo wchodzą do środka, albo to się tak rozeszło. Zobaczcie sobie ten tył. Tak wygląda All Space for Motion, fajne autko. Tu mamy też Jimny. Wygląda w miarę nowo te Jimny. Ale z boku dość mocno uderzone. Dość mocno wgniecione do środka. Ale tutaj też temat jest ramy, więc to auto na pewno jest w lepszym stanie. A natomiast 19 tysięcy euro, 39 600. No, więc tak to wygląda. Będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ale jako kilka słów podsumowania, zobaczcie sobie tutaj, Courage Automobile. Są różne samochody, widzicie, nawet starszy Passat, nawet zardzewiały. Zerkniemy sobie na niego jeszcze. 3999 euro, 2 litry diesel, 355 tysięcy. Ciekawe, pewnie w komentarzach się pojawi, że za tyle to powinien być bezwypadkowy, co? No niestety te auta, tak jak powtarzam, są tutaj droższe bardzo często, ale właśnie takie powypadkowe się kupuje często tanio, bo Niemcy tego nie chcą naprawiać ze względu na to, że robocza godzina jest droga, fachowcy nie robią tak dobrze, to tu chyba albo jestem już dzisiaj zmęczony, ale nie widzę za dużych uszkodzeń poza rdzą, jakimiś niespasowaniami. To jest może jedyne nieuszkodzone auto na placu, po prostu jest stare. No tutaj to tylko ten zderzak tak naprawdę, to tylko jest to wszystko, co zauważyłem. No, ale wracając do tematu, tam jest jeszcze fajna A4, to jeszcze Wam ją też pokażę. I zaraz zrobimy małe podsumowanie. Tu jest tak, A6, to oglądaliśmy? Nie. 2,12, 217 tysięcy, 3 litry, 9600. 9600. Tu na pewno ma uszkodzenie tutaj na feldze. I ciekawe, to jest nowa A4, ja ją chcę zobaczyć. Ta A6 też nie wygląda tragicznie. Tu jest nowa A4 2020, 17,5 tysiąca euro, 154 tysiące. To jest takie dobre auto do sprowadzenia do Polski. Fajny przebieg, ale zobaczymy, czy jest mega mocno uszkodzone. W S-Line, chociaż felgi z Descenta, nie lubię ich. Środek ok do wyprania. Ma Virtual Cockpit, ma.
Ale tył, widzicie tył? Zobaczcie sobie. No i ma te lampy LEDowe z Audi. No i zobaczcie sobie tutaj. Widzicie? Jak można wtedy tak łatwo oszacować naprawę w takim samochodzie? No nie można. Jest to po prostu loteria. Także ja często odpowiadam na te pytania, czy znajdę jakieś auto takie, które będzie się szło tanio naprawić? No nie znajdę, bo nie jestem w stanie, że tak powiem, szacować tej naprawy, dlatego że nie jestem rzeczoznawcą, a dwa, że czasami po prostu tego nie widać. Jeżeli ktoś Wam takie coś obiecuje, to najprawdopodobniej próbuje Was naciągnąć albo naprawdę się na tym zna, ale myślę, że w dzisiejszych czasach, w dobie elektroniki w samochodach, czujników, sensorów, które są czasami w zderzakach i trzeba je na nowo programować, trzeba je dobierać dokładnie pod ten model, żeby potem nie wyskakiwały jakieś choinki i tak dalej. To jest to po prostu bardzo trudne i wiele takich zapytań niestety muszę odsyłać. Tutaj też poduszki mamy w tym Passacie wystrzelone, też DSG. Chyba Wam go pokazywałem, tego Passata i cały przód kliknięty, no. O, więc to chyba tyle. Więc kilka słów podsumowania. A tu jest jeszcze fajna BMK. Widzę, że jedna z nowszych. No ale zobaczcie. No i tutaj oszacujmy <laughs> teraz naprawę, tak? Jak ona wygląda naprawdę nowo, że tak powiem. Jestem ciekaw. Tutaj też uszkodzenie. Ja wiem, że nasi by to naprawili. Tylko zawsze to jest kwestia za ile? 25 tysięcy euro. BMW 2020, 63 tysiące, X4. Fajne. Naprawdę fajne auto. Zobaczcie, ale przód też, widzicie? No, także tak to wygląda. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, co uważacie o tych samochodach. Czy są tu jakieś okazje, czy nie? Dajcie mi znać. Ja ich nie oceniam. Chcę Wam po prostu pokazać ten rynek. I tak jak mówię, faktycznie my nie zajmujemy się takimi autami, ale chcemy Wam je pokazać. Jeżeli ktoś chciałby tutaj, żebyśmy podjechali, Wam jakieś auto sprawdzili, oczywiście w sensie pomogli w tym, żeby pokazać Wam jakieś auto, to tak, ale my nie zajmujemy się sprawdzaniem, szacowaniem, ile takie auto będzie kosztować, jeżeli chodzi o naprawę i tak dalej, i tak dalej. No, także ja Wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Proszę, skomentujcie. Możecie powiedzieć nawet, że się nie znam i nie mam pojęcia. Dla mnie komentarz jest zawsze mile widziany, nawet jeżeli uważacie, że robię coś źle. Jeżeli się powtarzam, To też oczywiście przepraszam. Staram się z każdym odcinkiem robić dla Was coraz lepszy content, żeby to coraz lepiej brzmiało, także mam nadzieję, że też tak będzie. Jeżeli Wam się podoba, to łapka w górę, subskrybujcie nas, bo bardzo, bardzo dużo jeszcze osób, które nas obserwuje, nas nie subskrybuje. A jeżeli szukacie dobrych samochodów, sprawdzonych i bezwypadkowych, to się do nas zgłoście. Tylko pamiętajcie jedną rzecz. Tanio na pewno nie będzie. I to nie mówię o naszych usługach, bo nasze usługi często da się ukryć w cenie zakupu, jak znegocjujemy cenę, bo to robimy dla Was bardzo chętnie. Ale dobre samochody w Niemczech swoje kosztują. Także to chyba tyle. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
MultiVAG Auto. Bezpieczny zakup zaczyna się od sprawdzenia. Zasubskrybuj nasz kanał już dziś, aby być na bieżąco. Odwiedź nasze profile w social mediach, zostaw łapkę w górę i bądź częścią naszej motoryzacyjnej społeczności.